Funkcje pilota. Oświetlenie włącza się tymi przyciskami na dole lub tymi. Jeśli włączymy tymi przyciskami, to wszystkie strefy, jakie mamy, czyli jeśli mamy więcej niż jeden sterownik, będziemy kontrolować razem. A jeśli użyjemy tego włącznika, to sterujemy niezależnie różnymi strefami. Kołem kolorów zmieniamy barwę. Tym suwakiem wywołujemy kolor biały, z tym, że możemy ustawić jego temperaturę barwową od ciepłego do zimnego. Ten suwak reguluje nasycenie barw. Czyli tak są kolory maksymalnie nasycone, a tak zaczynają blednąć, robią się pastelowe. Tym suwakiem góra-dół regulujemy jasność. No i teraz programy. S plus i S minus zmienia programy. Przycisk M zmienia prędkość programów. Pokażę to na innym programie, o powiedzmy na tym. Wolniej, aż do najwolniejszego i znowu szybko. Przytrzymanie przycisku M powoduje wywołanie efektu statycznego, czyli cała taśma świeci na jeden kolor. Przytrzymanie przycisku S plus powoduje wywołanie funkcji automatycznej zmiany programu. Teraz efekty i kolory będą się same przełączać. W przypadku małego pilota przyciski działają tak samo, z tym, że na małym pilocie nie mamy regulacji nasycenia barw i temperatury barwowej, jednak można wywołać kolor biały przez przytrzymanie przycisku 1, czyli włącz, albo tego, albo któregoś na strefie. Przytrzymam przycisk, uzyskałem kolor biały. Ustawię sobie dla lepszego przedstawienia sytuacji efekt statyczny, czyli świecenie taśmy na stałe. I też mogę regulować temperaturę barwową tego białego koloru, z tym, że teraz odbywa się to poprzez przytrzymanie jedynki. Taśma zrobiła się ciepła. Teraz zimna. Czyli przytrzymując, regulujemy temperaturę koloru białego.
See you again, again.